Dlaczego jest tak mało remake'ów? Nie powiedział nikt nigdy w historii Hollywood. No dobra, może tuż przed nakręceniem Człowieka z blizną z Alem Pacino jakiś producent zadał to pytanie i w ten sposób ruszyła fala remake'ów, które od lat siedemdziesiątych, która zaczęła się nasilać od lat siedemdziesiątych. Ostatnio wydaje mi się, że trochę zwolniła, ostatnio wydaje mi się, że remake'ów powstaje trochę mniej, jednak w dobie łączonych uniwersów to sequele i jakieś tam powiązane filmy wiodą prym. Jednak no, trzeba przyznać, że jeszcze do niedawna remake'i w Hollywood powsta- pojawiały się bardzo, bardzo, bardzo często. Z jakiegoś powodu trend ten nigdy nie przeszedł na gry komputerowe i jest to szczególnie zastanawiające, patrząc na to, że dalej wiodące, choć może trochę podupadające już molochy komputerowe, takie jak E A czy Activision, no słyną z tego, że co roku, jak to się mówi, odgrzewają kotleta, serwując nam kolejne lekko zmodyfikowane części FIFA, Call of Duty, Battlefieldów i innego rodzaju tytułów, które, tak jak mówię, niewiele wnoszą w porównaniu do części poprzedniej. A jednak idea remake'u, takiego prawdziwego remake'u gry komputerowej jest właściwie nieistniejąca. Pojawiało się kilka prób, na przykład wiem, że Final Fantasy było zmieniane swego czasu ze starych dwuwymiarowych wersji na te trójwymiarowe, które bardziej odpowiadały na aplikacje mobilne, na współczesne urządzenia mobilne, no ale co tak naprawdę tylko krople w morzu. Generalnie nikt gier nie remake'uje. Popularne jest za to remasterowanie gier, którego ja osobiście fanem nie jestem. Dla mnie to trochę takie muśnięcie nową farbą na starym sprzęcie i udawanie, że jest to pełnoprawny nowy produkt. Szczególnie, że jestem przede wszystkim pecetowcem, a na pecetach dominuje mm, moderstwo. I jeżeli popatrzy się na całą masę tytułów z przeszłości, to ich remasterowane wersje nie oferują tak naprawdę niczego ponad to, co spo- społeczności modowe dawno temu już dodały, już usprawniły w tych grach. O tyle, co jeszcze na konsolach jestem w stanie jakoś uszanować remaster gry. Sam nigdy nie posiadałem konsoli PlayStation dwa, więc zremasterowane wersje na PlayStation trzy mogłem dzięki temu właśnie przejść. Teraz zresztą, kiedy mam PlayStation cztery, gry, których nie ruszałem na PlayStation trzy, którego się już pozbyłem, mogę czasami znowu jakieś tam wrócić do nich, czy grać w gry, w które nie zdążyłem przejść, o których wcześniej na przykład na PlayStation trzy nie słyszałem. Więc jeszcze na konsolach remaster ma jakiś sens, tak na P C-tach stosunkowo niewielki. Inna sprawa, że gry remasterowane bardzo często sprzedawane są w cenie normalnego, nowego, pełnoprawnego produktu, co według mnie nie jest do końca fair, no ale jeżeli ludzie są chętni za nie płacić, no to działa tutaj prawo wolnego rynku. No ale, jak wspomniałem, remaster to nie jest remake. W remasterach poprawiamy może teksturki, Może powodujemy, że zaczyna gra odpowiednio działać na nowszych sprzętach, nowszych systemach, może trochę rozdzielczość poprawiamy, ale generalnie to jest dalej dokładnie ten sam produkt, który był sprzedawany dawno temu i po który może ktoś sięgnie przez nostalgię, może uda się jakiemuś starszemu graczowi polecić to, nie wiem, swojemu dziecku, powiedzieć: patrz, ja grałem w coś takiego, zobacz sam, ale poza tym nie wydaje mi się, żeby remastery miały wyjątkowo szeroką publikę i naprawdę wnosiły coś na rynek gier. Inna sprawa z remake'ami. Wiem, że jest taka stygma w Hollywood, że remake to jest nic oryginalnego i odgrzewanie kotletów. Z tym się nie do końca zgadzam, ponieważ dobrze zrobiony remake opowiada na nowo tą historię, jednak przekładając to często na współczesny język, na współczesne realia i według mnie już samo to jest dosyć trudne. W dodatku najlepsze remake'i to te, które nie trzymały się wiernie oryginału, tylko dodawały coś nowego, właśnie uwzględniając to, że dzisiaj sposób opowiadania historii w filmach działa zupełnie inaczej niż dwadzieścia czy trzydzieści lat temu. W przypadku gier wydaje mi się, że zadziałałoby to równie dobrze. Lata dziewięćdziesiąte mamy już dawno za sobą, a przecież wtedy kwitł dosłownie rynek gier komputerowych, szczególnie pod koniec lat dziewięćdziesiątych, kiedy również granie na konsoli zaczęło się robić popularniejsze, jak PlayStation jeden, ale też pecety, kiedy miały już swojego Windowsa właśnie dziewięćdziesiąt osiem na przykład, czy powoli wchodząc do Windowsa X P. Zaczęło się wtedy rozwijać bardzo granie na komputerach, powstawała cała masa gier, które dzisiaj przez starsze pokolenie jest pamiętane jako właśnie te przełomowe klasyki, jako niesamowite produkcje, które zagrywało się za dzieciaka. Niestety nie wszyscy chętnie wracają do tych gier. Ja jestem w stanie oczywiście zagrać moje ulubione produkcje z lat dziewięćdziesiątych, ale zdaję sobie sprawę, że gdyby nie mój sentyment i właśnie wspomnienia związane z tym, jak fajnie mi się w to grało, prawdopodobnie miałbym problem z sięgnięciem do tego typu tytułu i o tyle, co jeszcze w moim przypadku byłoby to łatwiejsze, bo w latach dziewięćdziesiątych bardzo intensywnie grałem za dzieciaka w całą masę gier, więc tego typu grafika czy rozwiązania nie są mi obce. Tak dzisiejszy młody gracz mógłby w ogóle odbić się od tego typu produktów, dlatego że nigdy nie dorastał w tego typu klimacie i po prostu wszystko to wydawałoby się mu przestarzałe. Także zremakeowanie starej gry wydaje mi się tutaj absolutną okazją. Weźmy takie klasyki, właśnie jak jakieś Baldur's Gate'y, o których praktycznie wszyscy słyszeli. Stare Fallouty, tak wiem, obecne ruszanie Fallouta jest drażliwym tematem ze względu na to, co się dzieje z tą marką, ale to nie znaczy, że nie dałoby się tego zrobić dobrze, tylko dlatego, że ostatnio firmie, która ma prawa do Fallouta, trochę nie wychodzi. Ale jest cała masa tego typu gier, które spokojnie można byłoby przenieść właśnie na dzisiejszy język, o, o, okaraszyć to nowymi cutscenkami, może nowymi rozwiązaniami, nową perspektywą, do której przyzwyczajony jest dzisiejszy gracz. I jeszcze raz Może można byłoby zanurzyć się w ten świat. Ja z przyjemnością bym to zrobił. Już nie mówiąc o trochę mniejszych produktach, o których mogliście nie słyszeć, jak na przykład Arcanum czy Sacrifice, gry, które po prostu kochałem, w które zagrywałem się całymi godzinami, kiedy byłem młodszy. Jasne, one nie mają aż takiego przebicia, jeśli chodzi o nazwę, jak Baldur's Gate, o którym bez względu na to, czy się dorastało wtedy, czy się dorastało w dwutysięcznych, czy kiedykolwiek, chociaż się prawdopodobnie słyszało, ale cały czas są to produkty, z których można byłoby coś wykrzesać. Szczególnie, że dzisiejsze produkty triple A, czyli te największe, naj, najdroższe gry, nie wychodzą studiom szczególnie dobrze. Można to zobaczyć po tym, jak nie najlepiej sprzedał się ostatni Battlefield. Nawet właśnie wspomniana, odgrzewana po raz kolejny FIFA nie została przyjęta tak dobrze. Fallout siedemdziesiąt sześć niedawno, który się pojawił, był kompletną porażką i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie jest tak, że twórcy wnoszą naj, no, najnowsze pomysły i rozwijają rynek, tworząc nowe gry, więc nie ma sensu patrzeć w przeszłość, no bo najzwyczajniej w świecie to niekoniecznie wychodzi. No przecież biorąc na warsztat starą grę, mamy kupę roboty z głowy. Jasne, trzeba zrobić nowy może silnik graficzny albo oprzeć to na istniejącym współczesnym silniku graficznym, a więc trzeba na nowo stworzyć graficznie świat gry. No ale umówmy się, z dzisiejszymi grami, tymi najnowszymi, to nie grafika jest problemem, one często wyglądają pięknie, ich światy są przepięknie rozbudowane, złożone, ale ostatecznie, jak się okazuje, na przykład puste. No właśnie, a biorąc starą grę na warsztat, mamy całą masę kontentu, całą masę questów, które już dawno temu zostały napisane, na przykład w er pe gach, tak wypadałoby je dzisiaj ugłosowić, no ale cały czas jednak masa pisania jest z głowy. Niektóre systemy wręcz walki, rozwoju postaci, jasne, fajnie byłoby uaktualnić, ale znowu ich baza, ich jakaś podstawa dawno temu istniała. Więc wydaje mi się, że jednak jest oczywiście przy tym dużo więcej roboty niż przy jakimś remasterze, ale cały czas masa, masa pracy spada kompletnie z bark twórców i mało tego, dzięki temu może powstać gra dużo bardziej rozbudowana, dużo bardziej rozwinięta, mająca dużo więcej kontentu niż wiele współczesnych gier, przy których właśnie się narzeka, że no fajnie, wydałem pełnoprawną kwotę jak za pełnoprawny tytuł, ale po, nie wiem, pięciu, sześciu godzinach skończyłem grę i nie ma tutaj żadnego tak zwanego replay value, więc nie ma sensu po raz kolejny do niej wracać. No i po tym przydługim wstępie przejdźmy do gry, która dostała swój remake, do wręcz klasyka horroru lat dziewięćdziesiątych, który niedawno został zremakeowany i w dodatku został bardzo ciepło przyjęty. Chodzi oczywiście o remake gry Resident Evil dwa, w którą ja zagrywałem się jeszcze za dzieciaka około dwadzieścia lat temu właśnie. Wydaje mi się, że odrobinę później, nie wiem, dziewięćdziesiąty dziewiąty.
dwutysięczny rok pewnie, coś koło tego, miałem okazję po raz pierwszy zagrać w Resident Evil dwa i na zawsze zapamiętam początek tej gry, choć masę zapomniałem, kiedy dostaję sterowanie nad postacią, jest, moja postać stoi w miejscu, gdzie wszędzie dookoła wszystko płonie, zbliżają się zombiaki, więc przyzwyczajony do tego, jak gra się w różnego rodzaju gierki, wyciągam spluwę, wyładowuję cały magazynek w zombiaki, tylko po to, żeby przekonać się, że amunicja się skończyła, a przeciwników wręcz przybywa. I to jest coś, co bardzo odróżniało Resident Evil od wielu ówczesnych gier i również odróżnia je dzisiaj. Dzisiaj większość gier to jednak shootery, jeżeli już mamy szczególnie zombie do akcji, tudzież może niekoniecznie do nich strzelamy, ale możemy je również w bardzo brutalny sposób bić pałkami, ciąć piłami łańcuchowymi, czy w jakiekolwiek inne sposoby. W Resident Evil dalej utrzymano klimat tego zagrożenia, tego, że no jednak walka z zombiakami, które są wszędzie, bo w końcu całe miasto zmienia się w żywe trupy, nie będzie tak prosta, ponieważ amunicji nie mamy nieskończoność, a są one w dodatku cholernie wytrzymałe i często trzeba władować naprawdę wiele kul, żeby takiego położyć. No właśnie, za każdym razem, kiedy spotykamy jakiegokolwiek zombiaka na naszej drodze, zaczynamy szybko kalkulować, czy faktycznie opłaca nam się wystrzelać w niego sporą ilość amunicji, czy może dałoby się jakoś go ominąć i biegając wokół biurek komisariatu Raccoon City, na przykład zebrać wszystko, co trzeba w tym pomieszczeniu, a potem uciec i zostawić tutaj żywego trupa, żeby snuł się po sali. A może zamiast próbować go zabić, strzelić mu tylko na przykład w nogę, żeby się zachwiał i dzięki temu możemy go wyminąć, korzystając tylko z jednej kuli. Problem polega na tym, że jeżeli będziemy musieli wrócić do danego pomieszczenia, kiedy na przykład będzie nas goniło coś innego, możemy znaleźć się w ślepym zaułku. I tego typu kalkulacje powodują, że absolutnie każdy przeciwnik w grze, choć z czasem oczywiście zombiaki przestają być tak straszne jak na początku, jednak każdy przeciwnik w grze z jakiegoś powodu stanowi wyzwanie, choćby właśnie przez to, że marnuje nam cenne zapasy amunicji. Resident Evil dwa to oczywiście remake pełną gębą, więc poza tym, że mamy nowe modele postaci, nowe teksturki, nowe, no, nowo nagrane głosy i tak dalej, zmienia się kompletnie perspektywa. Odeszły już trochę czasy, kiedy mieliśmy ustawioną sztywną kamerę, która w jakiś sposób przedstawiała nam każde pomieszczenie, przez które poruszał się, poruszała się nasza postać. Ja muszę przyznać, że lubiłem to rozwiązanie. Szczególnie dlatego, że można było w ten sposób bardziej zagrać na horrorze na przykład. Nigdy nie zapomnę momentu, kiedy pojawia się pierwszy lurker, który, kiedy widzimy, jak z sufitu coś skapuje, ale ponieważ nasza postać biegnie jakby z daleka ekranu, musimy podejść do tego miejsca, bo to skapywanie jest tuż przy naszym ekranie, więc musimy siłą rzeczy się do tego zbliżyć. Pamiętam, jak w bodajże Alone in the Dark cztery, biegając po dziedzińcu strasznej rezydencji, Czasami mieliśmy widok z okna, kiedy biegniemy po dziedzińcu, ale patrzymy na naszego bohatera z okna kompletnie ciemnego pokoju. I oczywiście nic do tego okna nigdy nie podchodzi, ale nasza wyobraźnia robi swoje, ma się to wrażenie, że ktoś albo coś nas obserwuje. Wydaje mi się, że był spory urok w tego typu ustawianiu kamery. Jednakże czasy się zmieniły, dzisiaj gracze są przyzwyczajeni bardziej do pierwszej osoby lub trzeciej osoby, no i tutaj skorzystano z tego, że mamy właśnie trzecią osobę, kamera jest za plecami naszej postaci, a więc możemy się w pełni po całym posterunku rozglądać. Oczywiście, żeby to osiągnąć, trzeba było cały posterunek na nowo zbudować i chociaż sale przypominają to, co było w grze sprzed dwudziestu lat, siłą rzeczy możemy, mamy pełną, jakby pełną orientację, możemy rozglądać się po całych salach. Również przez to zmienia się to, jak wygląda oświetlenie, nasza postać porusza się z latarką, którą możemy nakierowywać na różne e, przestrzenie, podświetlając znajdujące się tam obiekty, czy na przykład zbliżające się do nas nieuchronnie żywe trupy, które pragną nas zeżreć. I to również nadaje pewien klimat grozy, ponieważ podświetlać możemy tylko jedną małą część pomieszczenia, a zombie mogą znajdować się gdzie indziej i jakiś drobny ruch w ciemnościach odpowiednio może działać na nasze nerwy. Poza tym remake Resident Evil dwa jest naprawdę wierny. Dalej wybieramy, czy wcielamy się w postać Leona czy Claire. Po przejściu gry jedną osobą możemy potem przejść drugą osobą. W zależności od tego, kim graliśmy pierwszym, kim graliśmy drugim, trochę zmienia się to, jak sama fabuła przebiega. Również dopiero po przejściu zarówno Claire, jak i Leonem dostajemy pełnoprawne zakończenie. Nie, nie mogę tutaj w pełni mówić, że tak było kiedyś, ponieważ ledwo pamiętam grę sprzed dwudziestu lat, ale wydaje mi się, że większość tego, element, tego typu elementów została zachowana. Również mamy zagadki, które bardzo przypominają to, co było kiedyś. W ogóle w latach dziewięćdziesiątych była cała masa gier i zaraz na początku lat dwutysięcznych, która jechała na typu, tego typu zagadkach. Pomijając już oczywiście najsławniejsze Tomb Raidery, było całe Legacy of Kain, gdzie nasz dziwny wampir Raziel musiał biegać i przestawiać milion klocków, żeby dostać się do odpowiedniego pomieszczenia. I tutaj oczywiście Resident Evil tym się nie różniło, więc masę tego typu zagadek, poszukiwania odpowiednich kluczy do odpowiednich drzwi, odpowiednich kart przejścia, to jakby wszystko zostało i właściwie nie zmieniło się za bardzo, co mogłoby być plusem. Ja osobiście cieszę się, że tak to pozostawiano, jednak pomimo tego mam pewne zastrzeżenia do re- remake'u, do tego, jak zremakeowana została gra z lat, z końcówki lat dziewięćdziesiątych. Widzicie, można zadać dwa pytania. Czy Resident Evil dwa Remake jest dobrą grą i czy jest dobrym remake'iem? Na jedno pytanie wydaje mi się łatwo odpowiedzieć, czy jest to dobra gra? Tak, jeśli chodzi o survival horrory, których ostatnio nie ma za dużo, wydaje mi się, że działa tutaj absolutnie rewelacyjnie. Dostajemy zarówno dreszczyk emocji w odpowiednich momentach, łamigłówki, ciemne pomieszczenia, w których kto wie, co może się czaić, ograniczoną ilość amunicji, ograniczoną ilość w ogóle przestrzeni w naszym plecaku, przez co musimy cały czas zastanawiać się, które przedmioty akurat zabieramy ze sobą z naszej skrzynki, która na całe szczęście w magiczny sposób przenosi się, w sensie jej zawartość przenosi się do wszystkich innych skrzynek, ale mimo wszystko poruszając się po różnych korytarzach musimy cały czas zastanawiać się, co możemy ze sobą zabrać, co musimy ze sobą zostawić i to wszystko daje ten klimat właśnie survival horroru, który tutaj był potrzebny, więc jeśli chodzi o odwzorowanie tego, co czuło się dwadzieścia lat temu, wydaje mi się, że gra działa absolutnie świetnie i jest, jest naprawdę, naprawdę porządna. Jednakże jeśli chodzi o remake, jest to według mnie bardzo dobry pierwszy krok w, na rynku, gdzie remake'i są cholerną rzadkością. Jak wspomniałem, odwzorowany jest klimat poprzedniej gry, więc już w sumie tutaj zwycięstwo, ale wydaje mi się, że można było z tym pójść jeszcze dalej. Jak wspomniałem przy filmach, moje ulubione remake'i to te, które nie trzymają się do końca wiernie oryginału, to te, które mogą coś dodać od siebie, a wydaje mi się, że w Resident Evil dwa remake'u odrobinę za mało zostało dodanych. Wydaje mi się, że postacie na przykład, które są tutaj, umówmy się, dosyć płaskie, tak jak było kiedyś, można było spokojnie rozwinąć, można było dodać więcej dialogów, może więcej interakcji pomiędzy Claire a Leonem, może więcej interakcji z innymi postaciami, które się tutaj spotyka, bardziej rozbudowaną intrygę, która dalej działałaby w tych samych ramach, ale pogłębiając motywację i może to, co wiemy o tych bohaterach, może przez to patrzylibyśmy na nich bardziej jak na ludzi niż super maszyny do zniszczenia, które wyglądają jak ludzie i trafiają do miasta pełnego zombie, ale generalnie nic ich nie rusza. Szczególnie Claire. Claire jest kompletną maszyną do zabijania. I o tyle, co przy Leonie jeszcze miałem wrażenie, że on może mieć problemy z zombie, tak wydaje mi się, że Claire, gdyby została dłużej w Raccoon City, to pozbyłaby się wszystkich samodzielnie. Ale akurat mniejsza o to. Chodzi mi o to, że w tego typu grach cały czas chciałbym, żeby dodawano jeszcze więcej. Tak jak mówię, nie mam zastrzeżeń do Resident Evil dwa, ponieważ nie to, że ma dużą konkurencję na, yy, na rynku remake'ów, ale mimo wszystko chciałbym, żeby to był tylko pierwszy krok i kolejne remake'i jeszcze bardziej wzbogacały, wzbogacały stare wersje, czy może na przykład o kolejne postacie, czy może nawet kolejne etapy, do których nie było wcześniej dostępu, a które mogą opowiedzieć jakąś historię, która jeszcze bardziej rozwinie to, co dostaliśmy wcześniej. Wydaje mi się, że jest tutaj jeszcze cała masa potencjału, szczególnie, że jak wspomniałem, jasne, była cała masa roboty na pewno przy odtwarzaniu klimatu e, poprzedniej części, ale mimo wszystko sporo już było napisane, sporo było stworzone, więc wydaje mi się, że dało się z tym pójść jeszcze dalej. Mimo wszystko jestem bardzo pod wrażeniem tego, co zrobił Capcom, szczególnie, że jest to ryzykowne. Tak jak mówię, nostalgia powinna napędzić sprzedaż, ale z jakiegoś powodu nikt nie stara się na niej żerować, przynajmniej na rynku gier, co trochę dziwi, patrząc na to, że żeruje się na nostalgii w każdym innym aspekcie życia. Także bardzo cieszę się, że Capcom postanowił to zrobić. Wzięto naprawdę legendarną grę z lat dziewięćdziesiątych i odwalono tutaj kupę naprawdę, naprawdę solidnej roboty, dzięki czemu każdemu, kto ma ochotę zagrać dzisiaj w survival horror z odrobiną nostalgii, jeżeli graliście w starą część, ale jednocześnie z odświeżeniem i pełnym zaakceptowaniem nowego sposobu opowiadania historii, dzięki chociażby kamerze zza pleców, mogę z czystym sumieniem polecić. I tak, mała dygresja, nienawidzę mistera Xa, uważam, że jest to głupi pomysł, który został rozbudowany w remake'u. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, w pewnym momencie pojawia się ogromny zombiak, który wygląda, jakby Herr Flick z Gestapo i Ivan Drago mieli razem swoje dziecko. Ten zombiak gania za nami, szczególnie po całym posterunku, próbując zatłuc nas pięściami po prostu na śmierć. I o tyle, co przez pierwsze pięć minut, fakt, było fajnie, była, był ten dreszczyk, była adrenalinka, goni nas wielki zombiak, uciekamy od niego, chowamy się, staramy się go zgubić. Tak, problem polega na tym, że trzeba się z nim poganiać, jeżeli szczególnie gra się pierwszy raz i jeszcze nie kojarzy się dobrze, jak poruszać się po całym posterunku, nawet do pół godziny, a kiedy pół godziny gania za nami ta wielka ciężarówka, która chce nas zatłuc, niestety po pierwsze jest to o tyle upierdliwe, że cała idea eksploracji gdzieś znika, bo trzeba non stop biegać po tym komisariacie, nie można się już powoli gdzieś tam, wiecie, przekradać i szukać kolejnych pomieszczeń, przeszukiwać ich. No ale przede wszystkim klimat grozy kompletnie leci za okno, dlatego że o tyle co kiedy na początku jest cicho i wchodzimy do danego pomieszczenia i jest w nim kompletna cisza, a gdzieś dookoła leżą zwłoki i nie wiemy, czy te zwłoki się mogą poruszyć, albo coś tam chwieje się za, za rogiem korytarza w ciemności. No to w tym momencie tak, mam, jest ta groza, latarką szukamy zagrożenia. Boimy się, że coś na nas wyskoczy. Kiedy za nami słyszymy wielkie kroki, łup, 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 kiedy mister X leci z nami, no to na tym etapie nawet jeżeli wyskoczy przed nami jakiś zombiak, no to to jest tylko jakiś zombiak, a za nami leci ciężarówka mięśni, która chce nas zatłuc na śmierć, więc w tym momencie jakby nawet przeszukiwanie pomieszczeń jest w biegu, więc jakby wydaje mi się, że cały klimat grozy wyparowuje. Przeszarżowali z tym, mogli to zostawić na te pięć minut. Są momenty później z misterem Xem, które polegają na tym, że trzeba od niego uciekać przez krótki czas, a potem jest jakaś cutscenka i coś się dzieje, jakoś go gubimy, albo coś tam innego się dzieje. I to jest fajne i to, to działa. Natomiast kiedy gość lata za nami przez, mówię, nawet do pół godziny na posterunku, wydaje mi się, że tutaj mocno z tym przeszarżowali. Ale to taka moja osobista dygresja.
Także podsumowując, mam nadzieję, że Resident Evil dwa Remake jest tylko pierwszym krokiem. Po nim ruszy fala kolejnych remake'ów. Z przyjemnością pograłbym, jak wspomniałem, na przykład w Baldur's Gate, opowiadany dzisiaj, Arcanum, czy wiele, wiele innych gier, które nawet teraz nie przychodzą mi do głowy, ale jeżeli ktoś by powiedział, remake'ujemy to, pewnie bym się ucieszył. Nie ma sensu, wydaje mi się, remake'ować jeszcze gier sprzed dziesięciu lat, choć to jest taki już bezpieczny buforek. Natomiast gry sprzed dwudziestu lat to według mnie jest kopalnia złota, po którą wiele firm mogłoby sięgać i naprawdę się przy tym nieźle obłowić. Na horyzoncie mamy chociażby Warcraft trzy Reforged, który nie jest do końca remake'iem, dlatego jest nazywany Reforged, a nie remaster, ani remake. Ale jego już bardziej traktuję jako remake niż jako ten remaster, ponieważ ta gra zostaje z grubsza ta sama, ale chociażby mamy na nowo nagrane cutscenki, prawdziwe cutscenki, gdzie bohaterowie jakoś tam się ruszają, a nie tylko widzimy tą ich gębę i ba, ba, ba i sobie nawijają swoje linie dialogowe, więc jest to pewnego rodzaju remake, jeżeli zrobią nowe cinematiki, w co wątpię, bo na to poszłoby kupę kasy, ale Blizzard ma fajną jakość cinematików. Ale gdyby z jakiegoś powodu zrobili nowe cinematiki jeszcze raz do Warcrafta trzy, no to wtedy byłby to remake pełną gębą. Przy czym tutaj mam pewien szacunek, ponieważ Blizzard nie bierze pełnej kwoty za tą grę. Ona kosztuje troszeczkę taniej niż nowe tytuły, więc no tutaj jakby trzeba, trzeba mieć jakiś szacunek za to, że skoro biorą mniej kasy, no to nie, a i tak jest to większy remake niż inne remastery, to, to całkiem fajnie. Oczywiście od lat powstaje remake Final Fantasy siedem, prawda, najpopularniejszej części Final Fantasy, nie mojej ulubionej, ale rozumiem, dlaczego jest najpopularniejsza. To była pierwsza część, która trafiła na przykład na pecety, które wtedy były zdecydowanie dominującą formą sprzętu, na jakim grało się w gry. Ten remake powstaje, powstaje. Mieliśmy jakieś tam mikrofragmenty gameplayu pokazywane, które mogą świadczyć o tym, że faktycznie pójdą dalej i nie będzie to po prostu przerobienie tego, co było na nową wersję, ale faktycznie dodanie do tego, czego bym sobie życzył. Natomiast, no tak jak mówię, ten remake powstaje już od tak dawna, że Cały czas na horyzoncie coś się nie pojawia i ostatnie nawet imprez- na ostatnich imprezach growych w ogóle nie było żadnych gameplayów. Mam nadzieję, że to nie znaczy, że projekt gdzieś utknął i, i zniknie, ale, ale kto wie. Dajcie mi znać, jakie wy macie podejście do remake'ów, czy też chcielibyście pograć w gry, które może graliście dwadzieścia lat temu, a może jesteście młodsi i nie mogliście grać wtedy w tego typu gry, ale na przykład słyszeliście o różnego rodzaju grach, legendarnych grach, które no, dzisiaj ciężko wam po nie sięgnąć, patrząc na to, jak bardzo się zestarzały, ale chcielibyście dowiedzieć się, o co chodziło, albo co czuli ci gracze, którzy grali wtedy w tamte gry. I mówię, jeżeli, jeżeli remake'i działały tak jak Resident Evil i są w stanie to uczucie przenieść, czy chcielibyście się przekonać? Ja myślę, że to jest naprawdę fajna rzecz i, i kopalnia zapomnianych często pomysłów, które, które można było dzisiaj wykorzystać, więc kibicuję tej inicjatywie rękami i nogami. I na dzisiaj to wszystko z mojej strony. Do następnego razu. Cześć.